Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale Luzak Naprawia. W dzisiejszym odcinku będziemy wymieniać olej w skrzynce VTG. W BMW F02 jest to benzyna 4.4 z napędem xDrive. Olej ten należy wymieniać regularnie co około 50-60 tysięcy kilometrów. W tym przypadku olej prawdopodobnie nie był trochę dłużej wymieniany, co spowodowało pojawienie się komunikatu o zużyciu oleju w skrzynce VTG. Dlatego w dzisiejszym odcineczku zajmiemy się wymianą oleju. Ja już się zaopatrzyłem w butelkę takiego oleju. Jest to oryginalny olej BMW, jest on dedykowany właśnie do skrzynek VTG. Koszt takiego oleju to około 150 zł za litr. Jedna butelka powinna nam w zupełności wystarczyć na pełną wymianę oleju. Zapraszam do oglądania odcinka. Jeżeli materiał Wam się podoba, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał. Zapraszam! Dobra, na początek musimy zdemontować tutaj te plastikowe osłony. To będzie chwila, moment. Tu mamy kilka śrubek od dołu, na bokach. Ok, osłonę mamy zdjętą. Tutaj mamy koreczek, którym sobie zlejemy stary olej. Natomiast tutaj o, mamy koreczek, którym sobie... Chwila, widać to? Nie widać. O, tutaj mamy koreczek, którym sobie wlejemy nowy olej. Przed wymianą warto się przejechać takie 20-30 km, żeby ten olej zdążył się rozgrzać. W momencie, gdy odkręcimy ten tutaj koreczek spustowy, olej nam ładnie zleci, będzie cieplutki, rzadki, także ile się da, tyle syfu zejdzie. Wiadomo, na mniej zagrzanym olej będzie gęstszy, gdzieś tam się będzie mocniej osadzał na ściankach i na pewno mniej wypłynie, także krótka trasa i można zabierać się do roboty. Dobra, żeby tutaj mieć łatwiejszy dostęp do naszego korka spustowego, musimy odkręcić sobie te cztery śrubki, wtedy tu nie będziemy musieli kombinować i będziemy mieli fajny dostęp, żeby wsadzić kluczyk i go poluzować, bo na razie tu jest mało miejsca, więc to są tylko cztery śrubki, a na pewno ułatwi nam to robotę. Dobra, zobaczcie, to nam ładnie zeszło w dół. I teraz mamy tutaj fajny dostęp do koreczka spustowego. Odkręcamy koreczek i zobaczymy, czy coś nam tu wycieknie, a jak coś wycieknie, to w jakim stanie. O, dobra, poszło. Czekaj, widać? Dobra, leje się, ale powiem ci, że ładny jest.
Nie wygląda na jakiś mocno zużyty. Ok, korek spustowy mamy odkręcony, olej sobie zlatuje. Jeżeli chodzi o kolor, to szczerze mówiąc jest dosyć ładny, jasny. Nie wygląda na jakiś czarny, przepalony czy mocno zużyty. Konsystencję też ma w miarę taką oleistą, śliską, także jest całkiem spoko. Co nie zmienia faktu, że pojawił się błąd zużycia oleju, czyli ja podejrzewam, że to było spowodowane po prostu za małą ilością oleju. Olej nam tu zleciał, już tu w sumie nawet żadne kropelki nie wychodzą. Pamiętajmy, że żeby wymieniać podkładki w korkach, czasami są gumowe o-ringi, czasami są miedziane podkładki, także nie zapominajmy, żeby to wymienić. Ja sobie teraz tutaj korek spustowy dokręcę i za chwilę będziemy wlewać nowiutki olej. Żebyśmy mieli tutaj dostęp do naszego korka wlewowego, który się od tamtej strony znajduje, musimy poluzować i zdjąć tą łapę. Ona ma tutaj dwie śruby z tej strony i trzy śruby tu od tyłu. Tam jest jedna, tu jest druga i tu jest trzecia. I oprócz tego w tym miejscu mamy śrubę, która przechodzi przez naszą poduszkę od skrzyni. I tutaj mamy tą śrubę. Ją należy odkręcić i po prostu wyjąć w taki oto sposób. W momencie jak to zrobimy, plus odkręcimy te śruby, możemy sobie zdjąć całe te mocowanie i będziemy mieli elegancki dostęp do naszego korka wlewowego, żeby elegancko wlać tam nowiutki olej. Ok, ja tą łapę, ten uchwyt już zdemontowałem i teraz spójrzcie, jaki mamy piękny dostęp. Tu jest, czekaj, doświetlę, o. Tutaj mamy nasz korek wlewowy. Spójrzcie, jak jest pięknie, tutaj mamy full miejsca. Także biorę strzykaweczkę i biorę się za napełnianie. Jeszcze wcześniej zapomniałem wspomnieć, zanim odkręcimy tutaj tą łapę, musimy nasz reduktor jakoś zaprzeć delikatnie. Ja użyłem do tego lewarka. Dobrze jest sobie podłożyć tu jakąś deseczkę albo gumę, żeby go ładnie na równej płaszczyźnie tak jakby oprzeć. Także u mnie to wygląda tak: lewarek, deseczka i reduktor jest sobie tutaj podparty. Ok, nie przedłużam, biorę się za wlewanie nowego oleju.
Dobra, ten korek mamy dokręcony. Tutaj korek spustowy też już sobie dokręcimy, tak jak być powinien. Trzeba go dokręcić mocno, ale bez przesady, żeby tu jakieś nieziemskie siły używać. Ale wiecie, czujcie to z umiarem, dokręcajcie, żeby tu niczego nie rozwalić, nie poprzekręcać. Dobra. Jak sobie zdejmiemy to mocowanie, tak jak widzicie, tu mamy bardzo fajny dostęp, tu jest dużo miejsca do naszego otworu wlewowego. Odkręcamy korek i nalewamy nasz nowy olej do momentu przelania. Czyli jak tu nam zacznie pomału wyciekać. Według miary, tak jak wlewałem olej, wyszło 0,45 litra. Czyli tyle, ile podaje instrukcja BMW. W instrukcji jest opisane jako 0,44, no tu weszło pewnie mniej więcej tyle, 0,44, 0,45. Także zaczęło się tu przelewać, dokręciłem korek, biorę się za składanie reszty, montuję z powrotem tą łapę, co tu była, to mocowanie, skręcam wszystko i później na koniec zostaje nam tylko zrobienie adaptacji przy pomocy komputera. Tego już nie będę wam pokazywał. Jeżeli posiadacie komputer z programem typu ISTA, możecie zrobić to sami. Jeżeli nie, wystarczy podjechać do kogoś, kto ma komputer i bez problemu zrobi wam taką adaptację. Wiadomo, tu trochę oleju się gdzieś polało. Biorę taki czyścik. To, co nam się ubrudziło, musimy spsikać. Chyba że ktoś lubi mieć takie części zalane olejem. Ja nie lubię, dlatego zawsze wszystko ładnie czyszczę. Śmiało możemy brać się za montowanie tego mocowania. Ok, ta śruba tutaj to jest 18. Taki kluczyk wykrzywiony będzie jak najbardziej tutaj pasował, fajnie nam dojdzie, bo tu jest ta metalowa osłona, więc zwykłym kluczem będzie ciężko, a znowu grzechotki tu nie wsadzimy, bo jest za mało miejsca. I co? I teraz zostało nam poskręcać tutaj plastiki, także biorę tą osłonkę i zacznę od niej. Zostało nam na koniec tylko zamontowanie całej tej osłony pokrywy dolnej, takiej o.
Ok, olej w skrzynce VTG mamy wymieniony. Tak jak widzieliście, trzeba było tutaj kilka śrubek odkręcić. Nie było to zbyt skomplikowane. Do takiej wymiany warto zaopatrzyć się w taką strzykawkę. Będzie ona bardzo pomocna podczas wlewania naszego nowego oleju. Pamiętajcie, zanim zabierzecie się za wymianę tego oleju, auto musi przejechać krótki dystans, żeby olej zdążył się nagrzeć, żeby nam swobodniej wypłynął. Do tej skrzynki VTG weszło nam 0,45 litra oleju. Pamiętajcie, że po wymianie tego oleju należy wykonać jeszcze adaptację. Nic się nie stanie, jeżeli wymienicie olej na własną rękę i później tym autem gdzieś tam podjedziecie, pomimo tego, że wymieniliście olej, a nie zrobiliście na miejscu tej adaptacji. Nic się nie wydarzy w tym krótkim odcinku, kiedy podjedziecie do kogoś, kto posiada komputer z takim programem. Jeżeli uważacie, że materiał był pomocny, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!